Witam na kanale Planszowo. Jest to pierwszy film, jaki nagrywam po powrocie ze szpitala. Nie wszystko udało mi się przygotować, nie wszystko udało mi się wyrenderować i tak dalej, więc zrobiła się mimo wszystko pewna przerwa między tym, jak po prostu no, wrzucałem wam materiały, a momentem, kiedy po prostu, momencik, zaczekajcie, ciężko mi zebrać myśli. <laughs> Przygotowywałem sobie, co wam chcę powiedzieć, czym chcę się podzielić i teraz mi to wszystko jakoś tak ucieka. W każdym razie, no, jeżeli oglądaliście moje odcinki, wiedzieliście, że wybierałem się pod koniec lipca do szpitala na ponowną operację na sercu. Miałem zawał, kolejny zawał na początku czerwca. Część udało się naprawić, część trzeba było przełożyć. Mój piesek tu jeszcze gdzieś się kręci. Część trzeba było przełożyć właśnie na koniec. Nastawiłem się na dłuższy pobyt w ogóle. Wziąłem sobie czytnik elektroniczny po prostu i wgrałem sobie, udało mi się gdzieś tam zdobyć z internetu no, e-booki z Conanem, 72 tomy, prawda, więc masę. I no, ja bardzo lubię czytać, więc dużo czytam i tak dalej. Udało mi się w szpitalu przeczytać pierwsze 3 tomy. Czwarty tom dokończyłem już w domu. Zostało jeszcze 68, tak? No, trąci już to troszeczkę myszką, ale no, na taki stan, jak wtedy byłem, osłabiony i tak dalej, no to nic bardziej wciągającego nie byłem w stanie przeczytać. W każdym razie no, ta operacja kolejna, to w sumie trzecia na sercu, wliczając pierwszy zawał, drugi zawał oficjalny, no, jeden lub dwa były jeszcze niewykryte dużo wcześniej, prawdopodobnie. No udała się. I jest problem, co dalej, nie? Bo tak, jak ludzie pytają mnie, no a teraz jak lepiej się czujesz, no to jak się czujesz, no to właśnie nie ma jednoznacznej odpowiedzi, bo z jednej strony owszem, czuję się lepiej, z drugiej strony no niekoniecznie. No to jest tak, że termin przydatności do spożycia się znacząco skrócił.
A teraz po prostu przeglądy techniczne mogą być coraz częstsze. Następny czekamy, że tak powiem, na przełom jesieni zimy, bo wtedy się okaże, czy przypadkiem nie będzie trzeba kolejnej operacji zrobić, kolejnych stentów wstawić do serca. Może się uda to wykryć, zanim nadejdzie zawał. Natomiast no, to wszystko jest zrobione tutaj przez tą dłoń. Mam 3 ślady w tej chwili po wkłuciach. W którymś momencie nie będzie można już po prostu tędy wprowadzać tych stentów. Wtedy wprowadza się przez pachwinę. No jak tam się skończy, no to będzie trzeba robić bypassy. No jak tego się już nie da zrobić, no to będzie trzeba kroić po prostu. Natomiast no trzeba się liczyć z tym, że trzeba sobie całe życie przestawić po prostu, nie? Trzeba się pogodzić z tym, że nie ma się już nie wiadomo ile czasu, nie ma się już nie wiadomo ile sił, nie wiadomo jakie możliwości. Trzeba sobie zrobić w życiu taki bilans po prostu tego, co się przeżyło, jakie miało się marzenia i je zweryfikować po prostu, zmienić. Ten kanał powstał między innymi po to, żeby się poskładać po pierwszym zawale. Mam nadzieję, że będę go jeszcze przez długi, długi czas mógł dla Was kontynuować. Aczkolwiek no, potrzebowałem też takiej przerwy w szpitalu. Mówię, ten pobyt był krótki. Fizycznie to nawet dość szybko się pozbierałem. Natomiast psychicznie też potrzebowałem czasu po prostu, żeby sobie to tutaj wszystko w głowie po prostu poukładać. Dlatego, że to życie się będzie toczyć już zawsze z innej perspektywy po prostu, nie? I no, ja mam ten plus, że jestem osobą wierzącą, więc dla mnie śmierć nie jest ani końcem, ani czymś po prostu strasznym. Nigdy, nigdy mnie nie przerażała. Miałem zresztą też okazję. Byłem przy śmierci wielu ludzi, którzy odchodzili z tego świata pogodzeni i z nadzieją na życie wieczne. To mnie też jakoś tam napawa otuchą. Natomiast pewne rzeczy już nie zostaną nigdy przeze mnie osiągnięte, czy pewne nawyki i tak dalej, pewne upodobania po prostu trzeba odłożyć. Trzeba się też zmierzyć z wieloma, wieloma problemami i szczerze mówiąc, no, problemy związane ze zdrowiem to akurat są najmniejszymi problemami w tym momencie przy tym wszystkim.
Ciągle trwa też rehabilitacja. Połowę miałem przed operacją, teraz kilka dni temu rozpocząłem. No, dzisiaj była trzecia wizyta po operacji. Przy czym w poniedziałek nie było zajęć, więc były w poprzedni piątek i teraz jeszcze ten, zostało jeszcze chyba półtora tygodnia. Coś koło tego, żeby to zakończyć. No i zobaczymy, co dalej. We wrześniu mam wizytę kontrolną, potem mam w grudniu i właśnie przy tej drugiej wizycie będzie też no, takie dokładniejsze sprawdzanie, przegląd techniczny, <laughs> czy aby nie będzie trzeba znowuż powtórzyć tej operacji po prostu. No bo no, są tendencje do tego, że to będzie cyklicznie powracać po prostu, nie? Więc ileś razy można naprawić, no a potem się już nie da, nie? Także jest. Bardzo dziękuję tutaj wszystkim osobom, które mnie jakoś wspierają i tak dalej. Mówię, jeżeli ktoś chciałby jakoś na różne sposoby wspierać mój kanał, to po pierwsze, no, są dwa rodzaje zrzutek. Pierwsza to jest taka rehabilitacyjna, to jest zrzutka cykliczna na zrzutka.pl. Linki są zawsze pod filmami, teraz wstawiane. Druga to jest taka zrzutka bardziej na kanał po prostu, by Coffee. Ktoś chce postawić wirtualną kawę, to po prostu tutaj jak najbardziej zachęcam. Byłoby super, gdyby udało się znaleźć wystarczającą liczbę chętnych, żeby kupić lepszy aparat i obiektyw, żebym mógł te filmy robić dla Was lepsze. Ja będę wracał powoli do nagrywek. Mam tutaj paczkę, dzisiaj przyjechała paczka z naszej księgarni, co mnie troszeczkę zmobilizowało też do tego, żeby wreszcie usiąść, bo zbieram się już od kilku dni, żeby ten film też nagrać i ten. Jest wywiad z Pawłem Pileckim o jego firmie, o grach dwóch, które stworzył we firmie i tak dalej. Gry z zakresu ekologii. Bardzo, bardzo fajna rzecz. Myślę, że jutro albo pojutrze pierwszy odcinek się ukaże. Jest też wywiad, który muszę jeszcze zmontować i oddać do autoryzacji. Wywiad z twórcą polskiej gry Ant Gravity. Bardzo, bardzo ciekawy. Będzie to wydawać bodajże chyba Lucrum Games. Zakończyła się wspieraczka już. Gra się ufundowała wraz z fajnymi dodatkami. No i będziemy wracać do Tainted Graila, który jest dokładnie pod tą nadstawką, pod tą matą. Pod spodem jest to rozłożone. Mam dwa odcinki, które są już zrenderowane. Trzeci odcinek znowu przeskoczyła mi fabuła, więc po prostu połowa filmu zostanie, a pójdziemy po prostu w inne miejsce, bo nie chciałbym, żeby tak aż tak bardzo skakało nam to po rozdziałach, aczkolwiek sytuacja jest taka dosyć troszkę, że tak powiem, trudna.
I zobaczymy, jak to pójdzie. Jesteśmy chyba tak w 1/3 opowieści. Chciałbym do końca sierpnia przynajmniej tą podstawową kampanię zakończyć. No a potem zobaczymy, mamy jeszcze dwa pudełka. Tam są łącznie 3 dodatkowe kampanie. Krótsze już troszeczkę, ale po prostu warto było to kontynuować. No i właśnie, no tak, przyjechała paczuszka od naszej księgarni. Tu jest gra do recenzji, o której będę chciał Wam powiedzieć. Poprzednia gra, którą od tego wydawnictwa dostałem, to było Zaginione Miasta Pojedynek. Pozwoliłem sobie zebrać 4 warianty, 4 różne instrukcje solo, przetłumaczyć je na polsku. Jedna z nich miała nawet kilka wariantów. Bardzo ciekawe pasjanse. Jak ktoś lubi grać solo, to polecam. Czwarte wydanie tej gry było. No i czytam sobie, czytam, czytam, dużo, dużo czytam. W tej chwili tutaj właśnie specjalnie wziąłem sobie czytnik, żeby nie zapomnieć, bo no, z tą pamięcią ciągle jest tak, że zresztą za co bardzo przepraszam, jak szczególnie przy rozgrywkach gdzieś tam coś pomerdam i tak dalej. Ten Graila tak trochę bardzo luźno traktuję, po prostu ciekawi mnie fabuła, a autorem fabuły jest Krzysztof Piskorski. W tej chwili na tablecie czytam taką jego trylogię. Pierwszy tom to jest Wygnaniec, drugi w tej chwili kończę powoli już Najemnik, jeszcze jest trzeci tom, którego oczywiście tytułu nie pamiętam. Bardzo fajna powieść fantasy, naprawdę, naprawdę, naprawdę bardzo świetnie napisane, jest to kapitalne. Mam tu na czytniku jeszcze kilka jego rzeczy, udało mi się gdzieś tam wygrzebać jakieś audiobooki w necie, więc chcę się troszeczkę z tą jego twórczością zapoznać. Nigdy nie miałem okazji wcześniej chyba nic absolutnie czytać, a no, jest to coś, co polecam, naprawdę. Naprawdę, naprawdę. Szczególnie polecam, bo tak, ta trylogia Wygnaniec, Najemnik to są opowieści piasku, tak? Jeśli się nie mylę. Już momencik, sobie tylko to przewinę. Jak jeżeli się uda, nie? Bo to znowu... Tak, opowieści piasków. Opowieści piasków. Polecam wydanie elektroniczne e-booka, dlatego że to wydanie jest... O, tu jestem na 256 stronie, jeszcze 150 stron mi zostało. To wydanie zostało poprawione, poszerzone. Jest masa błędów, literówek i tak dalej. Jest, kurczę, korekty ktoś naprawdę nie przypilnował. Natomiast powieść jest świetna, naprawdę nie mogę się od niej oderwać i bardzo dużo czasu i sił poświęcam na to, żeby jednak ją kontynuować.
Natomiast mówię, wracam do nagrywania. Tutaj za chwilę sobie zrobię krótką przerwę i zobaczę, na ile mam siłę. Na pewno zrobię kurierzu, może też unboxing i będę próbował się, nie wiem, czy dzisiaj dam radę, a jeżeli nie, no to na jutro przygotować się do tego, żeby nagrać sobie instrukcję do tej gry, przykładową rozgrywkę, no i oczywiście recenzję. Nie pamiętam tytułu tej gry, <laughs> którą mi przysłało, ale bardzo dziękuję. Jeżeli ktoś ogląda to z naszej księgarni, akurat ten film konkretnie, to bardzo tutaj dziękuję. Słuchajcie, no, jak można jeszcze pomóc? Jeżeli ktoś chciałby, można, na Elixie jest kilka insertów, jeżeli ktoś chciałby insert, żeby wydrukować czy coś, napiszcie do mnie, chętnie wam coś takiego wydrukuję, po prostu to też jakaś forma wsparcia, ale też zajęcia dla mnie, żebym mógł się czymś po prostu zajmować, bo jakby trzeba odciążyć sobie troszkę głowę od tych eschatologicznych myśli po prostu i tego bilansu życia po prostu, który mimo wszystko trochę przytłacza, a też zniechęca, odbiera takie siły i no to nie chodzi o to też, żeby zmawiać sobie, że wszystko będzie dobrze, jest nieźle, aczkolwiek no, jest masa, masa problemów, które po prostu ten. I poza tym, no, jeżeli możecie, to też pisujcie komentarze pod tym filmem, polecajcie. Szukam nowych subskrybentów oczywiście jak najbardziej, żeby ten kanał się rozwinął. Udało nam się dobić w tej chwili do 400 subskrybentów. Tak zaczynają ubywać mi subskrybenci. Ewidentnie Google, YouTube'ek, Tubencja po prostu zabiera po prostu mi, odejmuje mi subskrypcję. I po prostu potrzeba, żeby... Ja wiem, że są wakacje, teraz wielu z was wyjechało i tak dalej, chociaż pogoda jest taka bardziej planszówkowa, <laughs> więc więcej, chociaż ja lubię taką pogodę, mi nie przeszkadza. Po pierwsze chłodniej, więc to też dla mojego zdrowia dużo lepiej, ale jakby nie jest problemem po prostu to, że się po prostu dzieje tak, jak się dzieje, nie? I jejku, coś jeszcze chciałem powiedzieć i teraz zaczynam się rozwodzić i ten... No, jeżeli ktoś chciałby pomóc przy rozwoju tego kanału i tak dalej, to piszcie do mnie, szukajcie mnie, komar mi tu lata, teraz mnie rozprasza.
Napiszcie, znajdźcie mnie na Facebooku i odezwijcie się prywatnie i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy, jak to będzie się rozwijało. We wrześniu powinna też przyjechać chyba Zagarść Miedziaków do recenzji od wydawnictwa Muduko. To jest kolejna gra autora Tomasza Bielika, tak? Bodajże, dobrze, jeśli się nie mylę. Kolejna gra autora odpowiedzialnego za Stwory z Obory. Polecam, na moim kanale jest, są dodatki, przykładowe rozgrywki są zrobione. Też pokazany wariant solo, taki no niespecjalnie jakiś tam udany, ale po prostu jest tak. Trzeba by do tego jakoś inaczej, myślę, że chyba jednak podejść. No i zobaczymy. Mam powoli, powoli po prostu muszę się wziąć za regularne nagrywanie. Jest cała seria nagrana już i wyrenderowana, nawet wgrana, ale jeszcze nie opublikowana. Dorfromantik Sakura. O, ta kapitalna rzecz. Tam jest chyba z 10 odcinków. Poza rozgrywki, plus tego instrukcja oczywiście i recenzja. Straszny mózgożer. Szczególnie jeżeli gra się solo, to po prostu ogarnąć to wszystko jest ogrom tego. Mam i Dorfromantik, i Dorfromantik Sakurę i jak ktoś lubi, chce bardzo trudną grę, to polecałbym Sakurę. Jak ktoś po prostu chce, warto mieć obie. One się nie łączą, są niezależne, ale dają zupełnie inne podejście. Myślę, że Dorfromantik ten zwykły jest lepszy do wprowadzania nowych graczy. Tam jest bodajże do 6 graczy. I jak się gra wielosobowo, to nie jest wcale tak trudno, bo każdy może jakąś tam część ogarniać, a poza tym to jest kooperacja, więc się tutaj współpracuje, rozmawia i tak dalej, i tak dalej. Natomiast no w solo to było trudno. Mam rozłożoną na stole ciągle łąkę, która czeka na dokończenie. Massive Darkness czeka na dokończenie nagrywek. Jest masa rzeczy, które chciałoby się nagrać, a sił jest mniej. Gier jest bardzo, bardzo dużo tutaj. Pytanie, ile z nich zdołam nagrać. Jest też wiele, wiele nowych rzeczy wyszło w tym roku. W tym roku żadnej nowej gry nie kupiłem, ale no, Darkness Dungeon ma przyjechać, prawda? Od Lucom Games. Podobno świetna gra, już do niektórych dotarły te egzemplarze przedprodukcyjne i po prostu już troszeczkę materiału było. I tu kurczę, komarek idzie i będzie chciał mnie gryźć. I ubiliśmy go. Dobra, przepraszam. Prócz tego gdzieś na koniec roku Eclipse, Dragon Eclipse. Jeżeli oglądaliście na moim kanale, to jest na komputerze też. W ogóle parę fajnych gierek komputerowych też gdzieś tam mi się przewinęło, ale nie miałem siły, żeby to nagrywać po prostu. Natomiast myślę, że chociaż takie pojedyncze odcinki może zrobię, żeby wam pokazać, po prostu zainteresować się. Niektóre takie cięższe, niektóre takie po prostu pierdołowate, ale wciągające <laughs> bardzo, żeby po prostu sobie odetchnąć zwyczajnie. Po prostu, nie? No i na pewno jeszcze mówię, ten jeden tom Najemnika, a potem inne powieści też Piskorskiego Krzysztofa będę miał. Natomiast no, co będzie jesienią? Aha, coś jeszcze trzeciego. Uśpieni bogowie, Odległe niebo, prawda? Więc jak wejdzie Odległe niebo, no to pewnie też później siłą rozpędu będę chciał zagrać w Uśpionych Bogów. I to też pewnie będzie co najmniej ze 2-3 kampanie zrobione, dlatego że po pierwsze to się przechodzi ileś tam razy. Może nawet będę korzystał z tych notatek, które już do tej pory miałem. A poza tym mam jeszcze tam dodatek, na przykład dodatek Podziemia, który zmienia pewne rzeczy i warto byłoby też po niego sięgnąć. No, uważam, że kapitalna gierka. Poza tym tego autora mam też bliżej dalej, tu i tam chyba, tak? Momencik, odwrócę się. Bliżej dalej i coś jeszcze mam. Na pewno mam bliżej dalej, już momencik, muszę wstać. Nie, to jest Brazil. No jest wiele rzeczy, no do Robinsona Crusoe chciałbym usiąść, to też kampanijna. Na pewno kampanijne będą takimi longplayami, dlatego że łatwiej mi się gra w kampanijne gry, bo raz nauczywszy się zasad, po prostu można to przez dłuższy czas sobie ciągnąć. A przy moich właśnie problemach, we wrześniu mam też neurologa, zobaczymy, co tam się dzieje, bo no, są problemy z równowagą, z błędnikiem i tak dalej, nie? Zobaczymy, zobaczymy. Oglądajcie kanał, oglądajcie kanał, to naprawdę bardzo dużo daje, takiego dużego kopa i że to, co robię, tak jak robię, no chciałem nie wiadomo jak super robić, ale z jednej strony sprzęt jest jaki jest, a z drugiej strony władze mojego umysłu są jakie są po prostu też słabości i tak dalej, więc nie ma lekko. Bardzo dziękuję, pozdrawiam serdecznie, fajnie, że jesteście i widzimy się w kolejnych filmach. Dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, subskrybujcie, polecajcie z nami, przyprowadźcie tu swoich przyjaciół, żeby było nas więcej po prostu, żebyśmy mogli rozwinąć ten kanał, żeby było nas na tyle, żebyśmy mogli zacząć robić na przykład live'y też, nie? Fajnie byłoby z wami pogadać od czasu do czasu. Pozdrawiam.